Cześć, z tej strony Łucek. Witajcie na moim kanale. Coś nowego trafiło na mój stół. Jak widzicie, pewnie wiecie już, co to jest. iPhone X, iPhone dziesięć, iPhone na dziesięciolecie iPhone'a, najnowsze dziecko Apple. Hmm. Dobra, zobaczymy, co ono potrafi, z czym je się, że tak powiem, je. I cóż, na wstępie chciałbym podziękować mojemu kumplowi Stachu, dzięki za podesłanie iPhone'ka. Właśnie go zamówił i stwierdził, że ja mogę sobie się nim pobawić najpierw przez kilka dni, w sumie przez tydzień, a dopiero później mu go odesłać, więc e, zaczynamy. Tydzień z iPhone'em u mnie, X-em. Zobaczymy, co ten iPhone potrafi, co robi. Porównamy go z flagowcami z Samsunga, czyli z Note'em osiem, którego aktualnie u siebie posiadam. No i pewnie jeszcze wiele innych pomysłów przyjdzie mi i co z nim zrobić, jak go ogarnąć, ocenić, sprawdzić. A więc cóż, zaczynamy. Pierwsze co? Dobra, weźmy, rozdziewiczmy tą bestię. Zobaczmy, co jest, że tak powiem, w środku. Sposób zapakowania, no ciekawy, powiem, ciekawy. Żadna folia, którą się rozcina, tylko folia, którą się otwiera. Dobra, cóż, wersja sześćdziesiąt cztery giga, klasyka. Pudełko jak to pudełko w Apple, ładne. Dobra, co kryje w środku, tylko żeby nie zrobić faila, jak niektórym się zgadza, że wypada. O, więc zabezpieczono. Design by Apple California. Dobra. Cóż, zaczniemy od tego, co mamy w zestawie. Papierologia, witaj, czyli jest wersja po polsku, <laughs> dobra, polewka. Jabłuszka można sobie gdzieś nakleić. Dobra, dla osób, które bardzo lubią tą markę, ja tak sobie. Właśnie z kumplem kiedyś, do którego należy ten iPhone, obydwoje równo szliśmy z Samsungami, Note'ami i tak dalej, aż w końcu stwierdził kolega, że pójdzie w jabłka. No i tak mu to zostało, więc dobra, w zestawie naklejki, dzyngel do otwierania na kartę SIM, instrukcja, fajnie, że jest po polsku i pewnie coś tu jest związanego z gwarancją. Dobra, nudy, papierologia. Idziemy dalej. Kolejną rzeczą to za chwilę tym będziemy się zastanawiać, ładowarka. No i ja tutaj jednej rzeczy już na dzień dobry nie kumam w Apple. Skoro e, urządzenie możemy ładować szybko, to po jakiego czorta dajecie najgorszą ładowarkę, która ma około ampera, z tego co pamiętam, pięć woltów jeden amper, więc ładowanie czego, tego urządzenia jakikolwiek wszystkich innych tymi ładowarkami to jest w ogóle bez sensu. Teraz trzeba wrzucić jakąś mocniejszą dwa cztery ampera czy coś takiego, żeby to ładowanie było sensowne, a w ogóle powinna być tu szybko ładowarka, tak jak to robi Samsung. No Apple pierwszy, pierwszy, pierwsza wtopa jak dla mnie, no słabo, powinna <laughs> być tego typu ładowarka. No konkurencja daje, a wy nie dajecie, trzeba sobie dokupić ładowarkę, która no kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych od któregoś tam Maca. Przegięcie przy tej cenie. Dobra, słuchawki, no klasyka, chyba takie same jak w poprzednich modelach, więc tu nic ciekawego jak dla mnie. Kabel do ładowania. I cóż, tyle. Dobra.
Pozrzędziłem, przejdźmy do tego, co jest w środku. Dobra. Na dzień dobry widzimy, dostajemy nocika, e, sorry, iPhone'a Xa. Dobra, rozdziewiczmy go. Kolor czarny, jedyny słuszny według mnie. No, ta czerń z tyłu taka bardziej, bardziej bym powiedział szara niż czarna. Obwódka fajnie czarna, matowe, czyli nie, błyszczące aluminium. Czuć, że to jest metal w ręce. Widać, że, że trochę się tu przyłożyli. Standardowe przyciski. Coś, czego mi brakuje w innych markach, to jest fajny patent w Apple, w Apple'u, że mamy możliwość wyciszania jednym przyciskiem, przyciski głośności na dole. To, czego co oczywiście bardzo mi brakuje, brak portu słuchawkowego. Kompletnie nie rozumiem tego, po co, po co kombinować z przejściówkami bezprzewodowymi. Spokojnie mini jack by się tu zmieścił. Głośnik, z drugiej strony tacka, gniazdo na tackę SIM, aby było ładnie widać. Przycisk do włączania, jak i również pewnie do asystenta. Boczne paski anten, jak widzicie, z jednej i z drugiej strony. Od góry czysto, nic nie mamy, z drugiej strony też oczywiście paski antenowe. No i tył. No i tutaj jest, no nie wiem jak to, jak to powiedzieć, jak to ocenić, ale no słuchajcie, mamy dwa tysiące siedemnasty rok, <laughs> dlaczego to tak odstaje? No bez jaj, kurczę, Apple. Fajny telefon, ale co, no chcecie go używać bez case'a, kładziecie, już na dzień dobry rysujemy osłonę soczewek. No przecież to powinno być schowane. Nie rozumiem. Dobra. I u góry autostrad żadnych nie ma, tylko śliczne wycięcie. No, da się tego przyzwyczaić. Dobra, odpalmy. Zobaczmy, co to urządzenie potrafi. Dobra, mamy jabłuszko. Chwila czekania, znowu jabłuszko. Na pewno nie będę go może teraz konfigurował, tylko taki pierwszy rzut oka zrobimy. Kolejne, że tak powiem, informacje wyjdą w trakcie. No i dobra, jak to wszystko wygląda? Widać, że hmm, w miarę ten O L E D jakoś, jako taki jest, jak widać. Yy, może delikatnie ta biel, ha, to się przyjrzymy później, tak na to pewnie czekaliście. Jak dobrze wiecie, matryce, które są tutaj, również są produkowane przez Samsunga, a nie przez Apple, więc no, zobaczymy, jak się sprawuje ta matrycka. No i dobra, co my tutaj możemy sobie popatrzeć? Popatrzymy, wiadomo, klasyka, swipe to open. Dobra, zróbmy szybko jakąś, przerzućmy sobie coś, wybierz region kraju, Polska. No cóż, no ekran robi, robi jakieś wrażenie. Nie jest on jakiś taki za wielki według mnie. Po moim nocie No cóż, ciężko, e, ciężko mi tutaj się wypowiedzieć, czy to jest spoko, czy nie spoko. Muszę tego trochę poużywać. E, kąty widzenia na matrycy widzę, że spoko. Ale powiem Wam, że już wstępnie coś widzę. Pewne naleciałości z Samsungów. Może nie takie dramatyczne, ale wiecie co, no to już widzę zmianę natężenia, jeżeli chodzi, czyli tak naprawdę odwzorowania kolorów, a w szczególności bieli. Muszę przyznać, że tylko w pozycji na front ta biel jest spoko, jak już tylko przechodzimy bardziej, no zmienia się niestety tak jak sądziłem. Jest delikatne zaróżowienie tego ekranu, ale bardzo delikatne. Na kamerze możecie to widzieć trochę bardziej, ale tylko frontowe, że tak powiem, ujęcie daje Wam czystą biel, a przechodzenie już z kątów delikatnie ją zmienia. Nie tak bardzo w samych Samsungach, więc to jest plus, ale, ale no widać, że ta biel ma coś z modeli S i S osiem, ale dobra, trzeba będzie to ustawić, przyjrzeć się, popatrzeć. No i dobra, takie wstępne, wstępne wrażenia. Cóż, ja biorę się za testy, mam, na, mam trochę czasu, żeby się nim pobawić, więc na pewno to zrobię. Co chcielibyście, żebym sprawdził odnośnie tego iPhone'a? Piszcie w komentarzach, jakie porównania, co byście chcieli wiedzieć. No ja już mam pewien plan, co i jak jest w głowie, jak to ogarnąć, ale jeżeli macie też jakieś pomysły wasze, to bardzo chętnie, chętnie posłucham. No na pewno będę porównanie ekranów, aparatów, wydajności, szybkości, um, speed testy wszelkiej maści na pewno zrobione, będą benchmarki również. No cóż, na pewno też aparat, zobaczymy, porównamy sobie zdjęcia jednym, drugim, filmy, jak to wszystko działa, łączność bezprzewodowa, Wi-Fi, też to sprawdzimy, które urządzenie wypada fajniej. No i cóż, myślę, że myślę, że tyle. Czekam na wasze pomysły, jak ugryźć, jak, że tak powiem, pobawić się tym urządzonkiem. Trochę sobie możecie na nie patrzeć, też w sumie na nie patrzę pierwszy raz, bo w sklepie go jeszcze nie widziałem. No, wrażenie wstępne. Dobra, no zasadniczo mała zabawka jak dla mnie. Ja wolę większe telefony. No dobra, ekran, sam ekran, no też niestety Note ma większy. Więc dobra, poporównuję, pobawię się, popatrzę. No cóż, na pewno w jakiś sposób nie jestem fanem tej marki, więc będziecie mogli takie bardziej, myślę, <laughs> mam nadzieję, że obiektywne wrażenia z całości zabawy tym telefonem ode mnie otrzymać. No i cóż, myślę, że tyle. Czekam na komentarze, co byście chcieli wiedzieć, co sprawdzić, jak, dlaczego, bo to na pewno, na pewno też będę się sugerował tym, co, tym, co wy tutaj mi powiecie. No ja biorę się za testowanie, więc jak już mówiłem, tydzień z Apple, więc będzie dosyć dużo filmów na kanale teraz właśnie o iPhone'ie X, żebym zdążył wszystko ogarnąć.
No i cóż, jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli nie, łapka w dół, oczywiście też to rozumiem. Jeżeli chcecie się w jakiś sposób ze mną skontaktować szybko, coś się dowiedzieć, to oczywiście pod, pod filmem macie linki do moich społeczności, możecie zadawać pytania mi za pomocą Facebooka, Twittera, możecie dołączyć do mojej grupy facebookowej. Oczywiście link do platformy Patronite również na dole, gdzie możecie wesprzeć kanał. A z mojej strony myślę odnośnie takiego pierwszego rozpakowania, tak naprawdę może jakiś na szybko bardzo opinii i wrażeń z użytkowania iPhone'a dziesięć, czyli też X tyle. No i cóż, z tej strony Łucek, iPhone X, iPhone dziesięć w moich rękach. Zabawę czas zacząć. Trzymajcie się ciepło, hej!